Prawda? Ma bardzo śliski asfalt. Oni mało wiedzieć, że to jest asfalt bardzo tutaj. O Jezu kochany! Motopomocnik! Potrzebny wypadek! Nikt nie podchodzi! Nikt nie podchodzi!
Ej, co jest, co jest?
Nikt nie podchodzi!
Szkoda wachy, szkoda wachy!
Cześć, słuchajcie, zapraszam tu wszystkich, śmiało, śmiało, nie bójcie się, będziecie wszystko widzieć, wszystko słyszeć. Słuchajcie, mamy kolizję drogową, wszyscy lecą z wypadkiem, nie wiem dlaczego. Pamiętajcie, że wypadek jest dopiero kiedy poszkodowany leży 7 dni w szpitalu. Pamiętajcie jedną rzecz, najważniejsze jest nasze bezpieczeństwo, tak? Czyli to wszystko, co my tu mamy, tak jest, to co wszyscy tutaj podchodzimy bardzo bliziutko do rannego motocyklisty, jest niebezpieczne. Nie tylko dla nas, jako dla ratowników, również dla osoby poszkodowanej. Pamiętajcie, że jesteśmy na jezdni, w ruchu ulicznym, musimy zwrócić na to baczną uwagę. Pamiętajcie jedną podstawową zasadę, bo jak podchodzicie do motocyklisty, który uległ wypadkowi, to co robi moja koleżanka, ratowniczka medyczna, stabilizuje głowę osobie poszkodowanej, tak? Czyli to, co jest dla nas najważniejsze. Pamiętajcie, że w momencie wypadku, urazu, najszybciej dochodzi do urazu kręgosłupa w odcinku szyjnym, tak? Tu nic nas nie chroni, tu nic nam nie pomaga. Wasza rola jako świadków zdarzenia jest bardzo prosta. Wy jak najszybciej musicie wezwać profesjonalne służby ratunkowe, tak? Nie macie odpowiedniego sprzętu, nie macie odpowiedniego doświadczenia.
Sztuczne oddychanie!
Na to jeszcze przyjdzie czas, spokojnie. Podstawowa zasada. Wasze bezpieczeństwo i zawsze się tego trzymamy. Podstawowa zasada numer 2 to rękawiczki, które powinniście ze sobą mieć. To, co ma Magda na rękach, dużo miejsca nie zajmuje, a zawsze się chronicie wy, czyli to, co już powiedziałem, bezpieczeństwo własne. Słuchajcie, Magda zaczyna od pierwszych czynności ratowniczych, czyli sprawdza oddech osoby poszkodowanej, czy ta osoba poszkodowana żyje, czy oddycha samodzielnie. Słyszycie? Liczy głośno do 10. Przez 10 sekund powinna wyczuć minimum, absolutne minimum 2 oddechy u osoby dorosłej.
Proszę włożyć kask, podejść do mnie. Jak pan ma na imię?
Tutaj, jak zwróciliście uwagę, Magda zwróciła się do pierwszej osoby z tłumu, ale jak się zwróciła?
Konrad. Konrad, będziemy musieli wziąć mu kask. Zdejmij okulary.
Nie powiedziała, czy ktoś mi pomoże, tylko wezwała jawnie jedną konkretną osobę, wskazała ją palcem. Ta osoba już nie jest anonimowa według nas.
Przepraszam, jak pan ma na imię? Tak? Panie Irku, trzeba będzie zadzwonić na 3 dziewiątki, powie pan, gdzie jesteśmy i co się stało. Wzywa pan pomoc.
Teraz drugą osobę z tłumu Magda wyjęła. Jedna osoba pomaga stabilizować odcinek szyjny kręgosłupa. Druga osoba dzwoni na pogotowie. Jaki jest numer na pogotowie ratunkowe?
Trzy dziewiątki!
112.
Bardzo dobrze. Wrogopejść też jak najbardziej. Słuchajcie, jeszcze 998 do straży. Gdzie byście się nie dodzwonili, zawsze odpowie dyspozytor medyczny, który zadysponuje odpowiednią służbę ratunkową. Musicie na to zwrócić uwagę. To, co powiedziałem na wstępie, najważniejsze, co wy jesteście w stanie zrobić, to wezwać służby. Pamiętajcie, jedna minuta, dopiero wyjeżdża zespół ratunkowy. Zanim tu dojedzie, kolejne 4-5 minut upłyną, a to jest cenne życie, cenne minuty upływające waszej osoby poszkodowanej. Pamiętajcie, jak wezwać służby ratunkowe. Jak zadzwonicie się, odpowie dyspozytor medyczny, co powiedzieć?
Trzeba się przedstawić.
No nie przedstawić. Co na wstępie? Pierwsza rzecz. Bardzo dobrze. Słuchajcie, gdzie jesteśmy? Jak to jest? Jaka to jest ulica?
Garbatka Letnisko.
No dobra, ale jaka ulica? 3 z nich 1, tak? Skwer Jana Pawła II. Bardzo dobrze. Już służby ratunkowe nawet jak nam...
Odcinek który?
No mamy skwer, ulicę, bez żadnego problemu. Słuchajcie, nawet jak nam padnie telefon, zawiesi się sieć komórkowa, cokolwiek, służby ratunkowe zawsze zostaną zadysponowane w kodzie najszybszym, czyli w kodzie pierwszym na sygnałach świetlnych i dźwiękowych. Jak będziecie mówić na samym początku swoje imię, nazwisko i się rozłączycie, to gdzie my mamy przyjechać? Tak? My nie wiemy wszystkiego, pamiętajcie o tym. Zadysponowaliście miejsce, jadą służby ratunkowe, możecie się zająć teraz bezpiecznie waszą osobą poszkodowaną. Miejsce zdarzenia macie zabezpieczone. Jest bezpiecznie, możecie się bez żadnego problemu tutaj zająć naszą osobą poszkodowaną. Tutaj ktoś z tłumu mi podpowiada liczbę poszkodowaną. Jak najbardziej. Słuchajcie, pamiętajcie, że po adresie, jakim podacie, będzie was dyspozytor medyczny, brzydko mówiąc, ciągnął za język, tak? On wam będzie podpowiadał, jeżeli zapomniecie pewnych ważnych szczegółów, będzie się was pytał o liczbę poszkodowanych osób, o stan osoby poszkodowanej, bo to jest też niezmiernie ważne. Po całej rozmowie nie rozłączajcie się z osobą z dyspozytorem medycznym. To jest czas dla was, jako osoby postronnej, jako świadka zdarzenia, na to, żeby kontrolować sytuację w miejscu zdarzenia i cały czas mieć kontakt z dyspozytorem medycznym, żeby można było zadysponować więcej służb, więcej jednostek ratowniczych.
Emil, nie świruj, wiemy, że żyje.
Słuchajcie, teraz tak, jak już zadzwoniliśmy, kolega zadzwonił, mamy zdjęty kask, mamy tak naprawdę dwie opcje z osobą poszkodowaną. Jeżeli zobaczymy, że nasza osoba poszkodowana oddycha, zdejmujemy kask czy nie? No śmiało. Dlaczego nie? No i o to chodzi. Ważne, że słuchacie, to mnie bardzo cieszy. Jeżeli osoba poszkodowana oddycha, czyli przez 10 sekund ile wyczujemy oddechów? Minimum 2, tak jest, super. Jeżeli to będzie, zostawiamy osobę poszkodowaną w miejscu zastanym, czyli nie zabieramy z miejsca zdarzenia, zabezpieczamy teren, mamy kontakt z dyspozytorem medycznym i czekamy na służby ratownicze. A co jeżeli nie ma oddechu? Przez 10 sekund nie oddycha, nic nie wyczuliśmy. Co teraz?
Dzwonią.
Bardzo dobrze, tu koleżanka pięknie, młoda osoba nam podpowiedziała, szkoda, że starzy wyjadacze tego nie powiedzieli. Trochę się powinniście teraz zawstydzić. Słuchajcie, osoba poszkodowana nie oddycha. Wy nie sprawdzacie jako ratownicy przedmedyczni krążenia, rozpoczynacie od razu resuscytację krążeniową oddechową. Przyjmijmy, że tu nasza osoba poszkodowana, bardzo pięknie Ci dziękuję. Tak, możesz się podnieść, tam mamy. Tutaj Magda próbuje włożyć w usta coś dziwnego. Słuchajcie, to trochę potrwało, bo to jest fantom, oczywiście jest to guma. Taka fajna maseczka jednostronnego użytku dla osoby, dla jednej osoby. Możemy to schować bez żadnego problemu w portfelu razem z naszymi rękawiczkami. Zabezpiecza na nas przed czym ta maseczka? Przed wymiocinami osoby poszkodowanej, przed krwią, przed innymi kontaktami dla nas zagrażającymi, tak? Słuchajcie, mam osobę nieprzytomną, bez krążenia, bez oddechu. Rozpoczynamy resuscytację krążeniowo-oddechową. Tak jak wtedy pomocnik cały czas trzyma głowę, stabilizuje odcinek szyjny kręgosłupa, Magda rozpoczyna resuscytację krążeniowo-oddechową. Pokazuję, objaśniam, jak to zrobić. Ręce skrzyżowane, splatamy, proste w łokciach, stabilna pozycja na kolanach i uciskamy klatkę piersiową. Nie szukajcie, nie starajcie się znaleźć jakiegoś szczególnego punktu na środku klatki piersiowej. Po prostu środek klatki piersiowej, szybkie uciśnięcie. Słuchajcie, jak uciskać? Zasady są trzy. Po pierwsze, uciskamy szybko, mocno i skutecznie. Co to znaczy? Szybko, czyli minimum 100 na minutę. 100 na minutę, czyli jakieś półtora uciśnięć na sekundę, tak jak to Magda robi. Uciskamy głęboko. Minimum 1/3 głębokości klatki piersiowej. Po 30 uciśnięciach wykonuje Magda dwa wdechy. Jak to robi? To jest osoba urazowa w naszym potocznym slangu medycznym. Słuchajcie, udrażnia drogi oddechowe. Jeżeli wy nie potraficie wysunąć żuchwy, wyprostować żuchwy, żeby udrożnić drogi oddechowe, możecie odgiąć głowę do tyłu, czyli rękoczyn czoło, żuchwa. Odginamy leciutko głowę do tyłu, wykonujemy dwa pełne wdechy, jeden wdech, jedna sekunda. Staramy się, żeby nasze wdechy nie były jakoś specjalnie napompowane. Nie musimy dużo powietrza wtłoczyć do płuc poszkodowanego, tak jak to Magda robi. Jeden wdech, jedna sekunda i znowu uciskamy klatkę piersiową. Trzecia zasada, jaką powiedziałem odnośnie uciskania klatki piersiowej, to skuteczność. Co to znaczy? Słuchajcie, pamiętajcie, że jak zaczynamy, macie 30 uciśnięć, żeby je wykonać równo, płynnie i skutecznie. Co to znaczy? Żebyście nie akcentowali ani pierwszego, ani ostatniego uciśnięcia, bo to są najczęstsze błędy początkujących ratowników.
I najważniejsza dla Was zasada, jeżeli boicie się wykonywać wdechów ratowniczych, nie musicie ich robić. Możecie bez żadnego problemu położyć sobie telefon koło osoby poszkodowanej, włączyć na głośnik. Cały czas macie kontakt z dyspozytorem medycznym i on Wam będzie podpowiadał, jak czegoś zapomnicie. Nie bójcie się pytać, nie bójcie się prosić o pomoc. Pamiętajcie, że uciskanie klatki piersiowej przedłuża życie, tak?
To nie pyta, nie błądzi.
Dokładnie tak. Pamiętajcie, że my nie zawsze będziemy w 4 minuty u Was, a to takie złote 4 minuty tak naprawdę powodują to, że nasz mózg jest cały czas dotleniony bez podjęcia akcji resuscytacyjnej. Po 4 minutach następują z czasem oczywiście nieodwracalne zmiany w mózgu i nawet jeżeli my przyjedziemy, zresuscytujemy, zreanimujemy, nasz człowiek wyjdzie ze szpitala za jakiś miesiąc, to będzie miał pewne ubytki neurologiczne. Tak? Pamiętajcie, po 4 minutach z każdą minutą o 10% nam spada takie realne przywrócenia do stanu życia przed zdarzeniem. Więc pamiętajcie o tym, wasza szybka akcja ratownicza naprawdę ratuje życie. To jest klucz całej naszej tutaj zabawy, żeby pomagać, nie bać się pomagać. Kiedy widzimy takie zdarzenie, to co? Bezpieczeństwo wasze, miejsca zdarzenia, szybki telefon do służb ratunkowych. Powtarzam, 112 na terenie całej Europy, w naszym kraju 999, 998. Podajemy w pierwszej kolejności miejsce zdarzenia, czyli drogę, skwer, ulicę, jakieś charakterystyczne punkty, jeżeli nie wiemy, gdzie jesteśmy. Taka uwaga na przyszłość, jak jesteśmy na autostradzie, to warto podać nitkę autostrady, w którą stronę jedziemy, żeby nie było sytuacji, że jesteśmy w karambolu jak dzisiaj rano pod Wrocławiem 9 aut, a służby ratownicze przyjadą nie na tą nitkę, co trzeba. Tam nie ma już sytuacji, że se przeniosą sprzęt, bo strażacy, żeby wyciąć osobę poszkodowaną z samochodu, też mają pewien zasięg tych nożyc hydraulicznych. Więc o tym pamiętać. Trzeźwość umysłu, jeszcze raz trzeźwość umysłu i nie bać się. To jest nasz apel najważniejszy, żeby się nie bać, pomagać i szczęścia, zdrowia, szerokości.